Twierdzenie, że jakieś hobby to strata czasu i pieniędzy, jest błędne. Każde hobby uczy pewnych uniwersalnych umiejętności, które przydają się w każdym aspekcie naszego życia, takich jak dyscyplina, konsekwencja, systematyczność, rozwiązywanie problemów, samorozwój, kreatywność, cierpliwość i zarządzanie czasem. Nawet jeśli ono nie przynosi korzyści finansowych, to mimo wszystko wiedza i doświadczenie, jakie niesie ze sobą, jest bezcenne. Jedną z niewielu mądrych rzeczy, jakie nam powtarzano w szkołach, to to, że wiedzy nam nikt nie odbierze i to jest prawdą. Pewnym jest, że te umiejętności przydadzą nam się w naszej pracy, co wpłynie na nasze lepsze zarobki, albo w codziennym życiu, co zminimalizuje wydatki i straty. Poza wymienionymi wyżej korzyściami, hobby stabilizuje nasz stan psychiczny. Pomaga nam się zrelaksować i oderwać od szarej rzeczywistości. Czasami pasja jest głównym celem, który nas pcha do lepszego jutra, daje nam siłę wstawać każdego dnia. Pewnie spotkaliście w swoim życiu ludzi starszych, którzy przechodzą na emeryturę i nie mają co ze sobą zrobić. To efekt braku zainteresowań. Tacy ludzie przez całe swoje życie tylko pracowali, więc zamiast zacząć odpoczywać, szukają pracy, ponieważ ich życie straciło sens. Dlatego tak ważne jest mieć hobby, któremu możemy się poświęcić na emeryturze. Ponieważ każde hobby jest inne i jest ich tak wiele, to one uczą nas indywidualnych umiejętności, które przydadzą się tylko w określonych dziedzinach, jak na przykład umiejętność tworzenia filmów przyda się głównie w branży filmowej i reklamowej. Mimo że nawet jeśli nie uda nam się wejść w tą branżę, to nadal to nie jest zmarnowany czas, ponieważ jeśli nasze dzieci któregoś dnia stwierdzą, że chciałyby tworzyć filmy na YouTube, to nie muszą zaczynać od zera i uczyć się same metodą prób i błędów. Wsparcie rodzica na start znacznie zwiększa szanse na realny sukces. Zastanawialiście się, dlaczego ludziom, których rodzice i dziadkowie przez całe życie pracowali na etacie, jest tak ciężko zbudować firmę, a przeważnie dzieci ludzi, którzy mają swoje firmy, tworzą kolejne? Ponieważ tego nie uczą w szkole, ani nie ma komu ich wprowadzić chociaż w podstawy. Pokazać im, że to nie jest taka czarna magia, jak się wydaje, i przede wszystkim pomogą uniknąć zagrożeń, które mogą z dnia na dzień doprowadzić do zamknięcia firmy. Dlatego tak ważne jest dla nas rozwijać się w różnych kierunkach, nie tylko dla nas samych, ale i dla naszych dzieci. To nasz wybór, czy przekażemy dzieciom nawyki siedzenia całymi dniami na kanapie i oglądania ogłupiających seriali, czy przekażemy im wiedzę i wartości.